W tym odcinku pokażę, jak się przeładowuje te wszystkie pistolety z Nerfa, które mam, bo na pewno jest więcej. Ten przeładowuje się najprościej, ponieważ wkładamy pocisk, robimy tak i strzelamy. Ten przeładowujemy tak, że wkładamy pocisk, robimy tak i możemy strzelać. Ten przeładowujemy tak, że wciskamy ten przycisk i przeładowujemy. Też włożę pociski. Później mam to, bo później wam też coś pokażę jeszcze. Jeszcze w tym odcinku. I ostatni, który przeładowuje się najciężej. Robimy tak, klikamy ten przycisk i wyjmujemy. Wkładamy. I to wszystko. Ale pokażę wam jeszcze, jak się strzela. Zacznijmy od pierwszego. Po naprężeniu sprężyny powrotnej klikamy w ten przycisk i strzelamy. No ten mamy już gotowy. Ten. I ten, z którym będzie mały kłopot. Musimy jeszcze zrobić to tak i do przodu. Teraz strzelamy. Nie pokazałem wam jeszcze jednej takiej, czego coś zrobiłem, bo już przeładowywaliśmy. Teraz robimy tak i tak. Czasem zdarzy się kłopot, że nie możemy wystrzelić. Musimy zrobić tak i strzelić, trzymając ciągle w ten sposób. Bo czasem się to może, bo to się często bardzo nie można strzelić. Robimy coś o tak. Trzymamy i strzelamy. No ja teraz trzymam, więc nie mogę. Ale nie mam problemu. Więc strzelam. A, nie ma pocisku. Albo jest. No i to już koniec.